Dzień dobry. Witam w trzysetnym odcinku Historii Memów, ale tak szczerze mówiąc to nie jestem pewien, czy to na pewno trzysetny odcinek, czy w ciągu już ponad jedenastu lat tworzenia tych gniotów na pewno dobrze trzymałem się numeracji. Może kiedyś faktycznie spojrzę sobie od początku na to, co tworzyłem i obadam, czy się gdzieś nie pomyliłem. Ale to nieważne. Przejdźmy może do tematyki dzisiejszego odcinka. Ciężko wyobrazić sobie bardziej memiczną serię niż Harry Potter. To znaczy, okej, mamy jeszcze Nieśmiertelnego Władcę Pierścieni czy Gwiezdne Wojny, gdzie te drugie to raczej po ostatnich filmach są w memach ukazywane jako coś słabego. Za to seria ośmiu filmów powstała na podstawie książkowej serii J K Rowling, to kawał dzieciństwa wielu z nas i to niezależnie od wieku. Myślę, że zarówno osoby, które obecnie dobiegają czterdziestki, jak i te, które kończą dziesięć lat, czekają na swój list z Hogwartu. Stąd właśnie wszyscy bardzo lubią memy z Harry'ego Pottera, a każdą część można oglądać dopasowując pod każdy kadr jakiś mem czy przeróbkę znalezioną w internecie.
Trzeba to wypić. Tak, trzeba wszystko wypić.
Cały świat wykreowany przez brytyjską autorkę nie ma wiele sensu, ale jest bardzo świetnie i atrakcyjnie pokazany, bo kto nie chciałby też nałożyć peleryny niewidki i zwiedzać bez przypału cały zamek, prawda? A taką peleryną niewidką w internecie jest NordVPN, czyli sponsor tego materiału, który przychodzi do Was z atrakcyjną promocją. V P N to świetna usługa, która pozwala zmieniać nasze I P w internecie, dzięki czemu tylko od nas zależy, czy w danym momencie chcemy być widoczni w sieci jako Helmut z Niemiec, czy może jako Giovanni Paolo z Włoch. Mnie strasznie irytuje, jak szukam czegoś w internecie, niektóre strony mam zablokowane ze względu na to, że niektórzy banują mnie za to, że próbuję zobaczyć coś z polskiego adresu I P. Ponadto, co bardzo istotne, V P N niczym peleryna niewidka doskonale chroni naszą prywatność w internecie i korzystnie wpływa na bezpieczeństwo w sieci, dzięki czemu stajemy się trudniejszym celem dla cyberprzestępców.
Wiem, że ja wam znajdę numer I P i namierzę was.
NordVPN jako sprawdzona na rynku firma świadczy usługi na wysokim poziomie i jak powiedziałem na początku, to przyszykowali oni dla Was świetną promocję. Kupując dwuletni plan, używając mojego linku lub wpisując kod promocyjny Bądźmy Poważni, zyskujesz aż cztery miesiące gratis. Miesięcznie wychodzi jedynie jedenaście pięćdziesiąt dziewięć, więc jest to niewielka cena za zabezpieczenie swoich ruchów w sieci. Ponadto jeśli będziesz niezadowolony, to NordVPN daje Ci trzydziestodniową gwarancję na zwrot pieniędzy. Czujesz to? No ciężko, żeby było lepiej, skorzystaj więc z promocji od NordVPN, wszystkie potrzebne linki znajdziesz oczywiście w opisie. Wracając do świata czarodziejów, to pozwólcie, że opiszę Wam własne odczucia z moich lat dzieciństwa. Szał na Pottera rozpoczął się przy okazji premiery pierwszej części filmu, która w Polsce miała miejsce w roku dwa tysiące drugim. Chodziłem wtedy do drugiej klasy podstawówki i gadżety z Potterem były wszędzie. W pamięci szczególnie zapadła mi Nokia trzydzieści trzy dziesięć mojej koleżanki z klasy, która miała obudowę z Harrym. Jednak przyznam szczerze, że mnie potężna faza na Pottera dopadła po trochę dłuższym czasie i serio wam powiem, że nie oglądałem pierwszych dwóch filmów. Dopiero w roku dwa tysiące czwartym mieliśmy ze szkoły wyjście do kina na Więźnia Azkabanu. Nie pamiętam dokładnie, czy sam film mi się jakoś bardzo podobał, ale jakiś czas później poszedłem do Empiku i po prostu kupiłem sobie pierwszą książkę, poszedłem do K F C, kupiłem zestaw Longera i zacząłem czytać i o Boże, ale się wkręciłem. Miałem wtedy dziesięć lat i Potteromania mnie ogarnęła. W tym wieku właśnie dostaje się listy z Hogwartu, więc ja czekałem wtedy na swój. Niestety koniec końców ostatecznie trafiłem do mugolskiego gimnazjum.
Generalnie jak chodzi o moje wyczekiwanie nowych części, to czekałem jedynie na wydanie Insygnii Śmierci, bo akurat jak kończyłem Zakon Feniksa, to premierę miał Książę Półkrwi. I tu ciekawostka, której do tej pory trochę nie ogarniam, bo pamiętam, że była już ustawiona sztywna premiera książki, a mój ojciec dwa tygodnie wcześniej po prostu przyniósł i dał mi polskie wydanie Księcia Półkrwi. Mówił, że normalnie kupił to w sklepie, ale byłem wtedy przekonany, że jeszcze w Empiku tytuł nie był dostępny. Być może wskazówką w tej zagadce jest to, że kilka stron w tej książce zostało źle wydrukowanych, więc może jakaś wadliwa partia z drukarni dostała się w obieg wcześniej przed premierą. Albo w ogóle bredzę i ojciec przyniósł mi książkę już po premierze, a moja pamięć szwankuje. W każdym razie tę część, jak i każdą kolejną wciągnąłem i naprawdę byłem fanem Pottera. Co też ciekawe, to serio nigdy w sumie również do tej pory nie jarałem się filmami. W kinie byłem potem jeszcze na Czarze Ognia i Księciu Półkrwi, a Insygnia Śmierci to powiem wam, że obejrzałem chyba dopiero w dwa tysiące osiemnastym. To będzie coś kontrowersyjnego, ale mi najbardziej podobają się dwie pierwsze ekranizacje, a im dalej w las, tym gorzej. Może dlatego, że były one reżyserowane przez Chrisa Columbusa, twórcę Kevina Sam w domu. To znaczy, pierwsze dwie części były takie najbardziej bajkowe i najbardziej pasowały mi do książek, a potem filmy starano się robić takie bardziej mroczne, na każdą kolejną część zaczęto nakładać coraz ciemniejsze filtry, tak że naprawdę już tych ostatnich części to nie da oglądać się w ciągu dnia, bo nic na ekranie nie widać. Poza tym, idąc zgodnie z modą, to Insygnia Śmierci podzielono na dwa filmy, przez co fabuła tam jest rozwleczona, a sama finałowa bitwa o Hogwart to chyba mój największy zawód, jak chodzi o ekranizację, bo było to potężnie lamerskie i zrobione po łebkach. Tylko nie zrozumcie mnie źle, że uważam Potterowe filmy za jakiś chłam, to na pewno bardzo fajne produkcje i wciąż z przyjemnością je oglądam, ale jednak te pierwsze u mnie zdobywają lepsze oceny.
Byś nie być. Moja przeklęta siostra była kim była.
Jeszcze raz, kurwa, powiesz, kurwa, o mojej matce.
Naturalnie ogromna popularność Harry'ego Pottera sprawiła, że od początku swojego istnienia serii towarzyszyły różnego rodzaju memy. Najprawdopodobniej pierwszym dużym memem była opublikowana w dwa tysiące szóstym roku pacynkowa seria na YouTube Neila Cicierega, gdzie pacynki różnych postaci ze świata Harry'ego Pottera śpiewają chwytliwe nutki.
Snape, Snape, Severus Snape, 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 Severus Snape, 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 Severus Snape, Snape, Snape.
Dumbledore. Dumbledore. Dumbledore.
Wraz ze wzrastaniem popularności różnego rodzaju remiksów, to popularne cytaty z filmu również były używane w YouTube'owych przeróbkach.
This is madness! This is Sparta!
Jednym również z zabawniejszych memów jest Dumbledore zapytał spokojnie, czyli porównanie sytuacji przedstawionej w Czarze Ognia, jak została napisana przez Rowling, a jak została zekranizowana. Kolejne ważne teksty z Harry'ego Pottera, które pojawiają się w memach, to z pewnością Hermiona instruująca resztę, w jaki sposób należy wymawiać zaklęcie Wingardium Leviosa.
Ah, Leviosa.
Do tego możemy dodać Hagrida mówiącego Harry'emu, że jest czarodziejem. Oj, sporo tego. Wystarczy tylko poskrolować różne serwisy ze śmiesznymi obrazkami, żeby zobaczyć, jakie żarciki wymyślają memiarze.
You're a wizard, Harry.
Chyba najbardziej memiczną postacią pozostaje jednak Snape, a kim on jest? No, może niech tę postać przedstawi Klocuch.
Taki straszny, co go nigdy nie lubiłem, ojeju. Taki czarodziej, taki sna, taki wampir ksiądz, co on, nie wiem, uczył jakiejś, nawet nie wiem, religii czy coś. Taki w ogóle straszny, zawsze się bałem.
Otóż ten nauczyciel religii to, jak dobrze wiemy, jedna z najważniejszych postaci w serii, która na koniec okazuje się być najbardziej pozytywnym bohaterem ze wszystkich. Pozostaje jednak kwestia jego ogromnej miłości do matki Pottera, wokół której narosło mnóstwo memów. No przyznajcie sami, czy Snape przez całe te lata nie okazał się być zwyczajnym simpem? Poza tym zwróćcie uwagę na to, ile osób zapamiętało piękne oczy Lily Evans. Czy nie uważacie to za trochę podejrzane? Oj tak. Wiele osób tworzy własne teorie na temat postaci w Harrym Potterze, czy tego, jak funkcjonuje świat czarodziejów, i coś w tym jednak jest, bo jakby się głębiej zastanowić, to magia w Potterze nie ma zupełnie sensu. Skoro na przykład Hermiona, będąc gówniakiem, naprawiła Harry'emu połamane okulary, to czemu Weasleyowie chodzili jak lumpy w podartych szatach? Odnośnie całego świata Pottera to musimy też pamiętać, że poza główną serią książek, kanon tej historii stanowi też wszystko, co sama autorka J K Rowling opowiada na spotkaniach fanowskich. Generalnie to, co ona powie, jest święte i miało miejsce w jej wymyślonym świecie, a że odpowiada ona na wiele pytań fanów, to serio mamy sporo zabawnych ciekawostek, jak na przykład jak załatwiali się czarodzieje, zanim powstała mugolska kanalizacja. Okazuje się, że to całkiem proste, otóż jak taki Salazar Slytherin szedł sobie po Hogwarcie i go przycisnęło, to po prostu srał pod ścianą i rzucał zaklęcie pokroju Expecto Stolconum i gówno znikało i sprawa załatwiona. Prostsze to niż spuszczenie wody w kiblu. Wokół różnego rodzaju ciekawych teorii ze świata Pottera powstało na YouTube kilka kanałów, które na pewno polecam fanom serii. Są to na przykład Imaginarium czy Magiczne Rozkminy. W drugiej połowie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy pojawiła się moda na przeróbki A I, to jednymi z bardziej popularnych były te ukazujące bohaterów serii w różnych wydaniach, na przykład Harry Potter w Polsce, Harry Potter w Japonii lat osiemdziesiątych czy Harry Potter by Balenciaga i można by tak wymieniać. I jak potężnie popularna seria książek i filmów, to naturalnie na podstawie każdej z nich powstało sporo gier na rozmaitego rodzaju platformy, które są dosyć średnie, ale sądzę, że sporo z nas zagrywało się w nie za dzieciaka, stąd zwłaszcza te pierwsze biedackie części doczekały się zabawnych przeróbek. Jak sami widzicie, to gierze tutaj w kamień filozoficzny, gra ta również stanowi dla mnie jakiś element nostalgii. Pamiętam, jak grając to zalałem kolą klawiaturę. Niestety, mimo generalnego czyszczenia, wyjęcia wszystkich klawiszy, klawiatura musiała zmienić miejsce zamieszkania. Pamiętam również, że w okolicach dwa tysiące dziesiątego istniało całkiem sporo wirtualnych Hogwartów, czyli swego rodzaju gier przeglądarkowych, gdzie można było odgrywać swoją postać poprzez umieszczane tam czaty internetowe, gdzie można było też uczęszczać na zajęcia, brać udział w egzaminach z magii i zdobywać punkty dla swojego domu.
Dziś ten rodzaj zabawy jest raczej zapomniany, z drugiej strony jakby się zastanowić, to trochę śmieszne, że po szkole zamiast rozjeżdżać w ludzi w G T A, to sporo potteromaniaków wolało odpalić wirtualny Hogwart i chodzić na lekcje z eliksirów. W sumie to był taki trening przed zajęciami zdalnymi. Generalnie pierwszą faktycznie dobrą grą z uniwersum Pottera były chyba te tworzone we współpracy z Lego, ale ta najlepiej oceniana i zarazem najbardziej kontrowersyjna była wydana w zeszłym roku Hogwarts Legacy, gdzie w otwartym świecie tworzymy postać czarodzieja i rzucamy na wszystkich Avadę Kedavrę. Gra jednak nie była wolna od kontrowersji ze względu na postać samej J K Rowling, która od połowy roku dwa tysiące dwudziestego znajduje się pod stałym ostrzałem środowisk lewicowych ze względu na jej nieprzychylność osobom trans. A nawet nie tyle nieprzychylność, bo wychodzi na to, że ona zawsze mówi, że szanuje takie osoby, ale na przykład jednocześnie nie uważa, że trans kobieta to pełnoprawna kobieta. Wspominałem o tym w odcinkach o memach z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdzie mówiłem, że dla mnie ta sraczka na nią środowiska L G B T jest zabawna i raczej niezrozumiała i trochę mnie zjechaliście w komentarzach, że jestem głupi i nie wiem co mówię, ale powiem wam, że obejrzałem o niej materiał od ContraPoints oraz cały podcast od Myśleć Głębiej i jednak zostaję przy swoim zdaniu, że porównywanie Rowling do nazistów to leciutka przesada. Domyślam się, że zostanę za to dalej jechany, ale z drugiej strony po niedawnym odcinku o Grzegorzu Braunie niektórzy mnie cisnęli w komentarzach od lewaka i że jestem debilem, to najwyżej teraz będę wyzywany od faszysty popierającego Rowling, zawsze to jakaś miła odmiana. Jest to też również zabawne, patrząc się na to, że Harry Potter jako książka dla dzieci opowiadająca o dobrej magii była często krytykowana mniej lub bardziej przez Kościół katolicki, który twierdzi jasno, że magia zawsze jest zła i takie oswajanie dzieci i pokazywanie dobrej magii to jest coś złego. Pamiętamy doskonale księdza Piotra Natanka i rok dwa tysiące jedenasty. A obecnie zdecydowanie druga strona również hejci Pottera, być może z innych powodów, ale jednak mogą sobie przy tym przybić piątkę. Stety niestety bojkot Rowling niespecjalnie się udał, bo jednak jest ona twórcą tak potężnej marki, że nawoływanie do usunięcia jej z przestrzeni publicznej to jednak trochę za mało. Po prawdzie wytwórnia Warner Brothers Nie uwzględniła jej w kilku spotkaniach branżowych, a głównie twórcy ról w filmach czasem powiedzą w jej kierunku coś niemiłego, ale ciężko powiedzieć, żeby faktycznie samej pisarce to w jakiś sposób poważny mogło zaszkodzić. Po zakończonej serii Pottera mogliśmy jeszcze oglądać serię Fantastyczne Zwierzęta i jak je znaleźć, ale jakoś kompletnie nie mogłem się do tych filmów przekonać. Widziałem pierwsze dwie części oraz niecałą trzecią, jakieś to takie... No nie ma tego potterowego klimatu i chyba za mocno jest również nakręcone w tonie ostatniej ich części oryginalnej serii, pewnie dlatego, że reżyserem jest również David Yates. Pozostaje nam jeszcze czekać na nadchodzący serial na H B O na podstawie książek. Staram się tu być dobrej myśli, bo w końcu produkować to będzie H B O i mam nadzieję, że nie będę miał tam ogromnego zawodu, tak jak to było w przypadku zobaczenia, jak Wiedźmin został zmasakrowany przez Netflixa, gdzie przy tym wersja T V P była o wiele lepsza. A wy jak wspominacie Harry'ego Pottera? Dajcie znać w komentarzach, może dalej macie fazę na cały ten świat i czekacie na list z Hogwartu. Bo ja sobie tłumaczę, że mimo, że mam prawie trzydzieści lat, to mój list po prostu jeszcze nie dotarł i utknął gdzieś na poczcie, a awizo się zgubiło. Do widzenia Państwu.
Co jest? Przecież ja sam żem kładł tu pół litra pysznej żołądkowej wódeczki.